Siemano widzowie, dzisiaj zarybianie stawu. Kolejny koi, ale dzisiaj bez kolegi. Karę dostał. <laughs> Bo się wykąpał w stawie. Dzisiaj był ładny rybak, łowiliśmy karpie, koi. Jakieś filmy widzowie słabo wam idą. Nawet zarybianie filmu słabo wam poszło. Dobra, dzisiaj zarybiamy kolejne ryby. Widzowie, tych zarybień jeszcze kilka będzie, bo to kolorowych lub kupiłem 30, pan daje po kilka. Oj, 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 o taka. Typa, spokój mówię. O taka, no. PlayStation. No i teraz patrzcie, jak leci, bum. Już poleciała. Tu taka, a. No tu ładna jesteś. Taka. Taka, napiszcie, czy ładne ryby. I napiszcie dokładnie, czy to jest karaś, czy karp. Pan mówi, że to są karpiki, karasie. Tutaj taki lekko czarny. Ajajaj, nie. O, tutaj mniejsza nasza niestety. Taka małka. Poleciała, przepraszam, że cię uderzyłem. O, tu ładne jeszcze cztery. O, tu. Powoli łapie sobie taka ryba. Kolejna mi poszła. Nie mogę wam zaprezentować ładnych rybek. Spokój! No kurde! To takie zwykłe. Teraz mam taką ładną czarną. Nie może mi uciec ona. Nie. Nie, nie pójdziesz. Nie! Nie, nie myj się! Umyję ją. Na powietrze, nie? Dobra, takie coś. W piachu jest, że taka ten. Czemu one tak walą? Nie mogą na spokojnie. Kurde. Ostatnia, najbardziej ruchliwa. Mhm. Kurwa. Przepraszam. Kurde. Przepraszam, niechcący mi się bardzo przepraszam, niechcący mi się powiedziało. Jezu, mówię tak nie wolno. Bardzo przepraszam wszystkich. Oj, piękna ryba. Przepraszam jeszcze raz za to przekleństwo, niechcący mi się powiedziało. Bump. Łąp, łąp. I leci do góry, skoczek olimpijski, bum. Poszła, jeszcze damy im fajne tego powietrza z innego stawu. Widzowie, zostawcie łapę w górę i suba. Pozdro. Cześć, widzimy się w kolejnych odcinkach. Zostawcie więcej łap w górę niż wczoraj. Łapka w subik, dzwoneczek, przerwa. Łapa w górę, sub, w górę, sub, żegnanie. Łąp, łąp.